Hej wszystkim, witamy Was ponownie na klifach.
Cześć.
Dziś pogoda jest trochę wietrzna, więc nie wiem, czy nie będzie nas zakłócać, ale widoczność jest bardzo dobra. Już widzieliśmy dzisiaj Francję, więc widoki będą na pewno ładne. Miejmy nadzieję, że wiatr nam nie przeszkodzi w nagrywaniu. Będziemy kontynuować nasz trekking z tego samego miejsca, co ostatnio skończyliśmy.
Zapraszamy do oglądania i do naszej dalszej wędrówki i do naszej przygody.
Przez chwilę zastanawialiśmy się, czy nie popełniliśmy błędu, wychodząc dzisiaj na klify z kamerą, ponieważ wiatr jest bardzo mocny i zaraz właśnie mi zwieje kapelusz. Miejmy nadzieję, że będzie coś słychać, a nie tylko szum wiatru.
Kogut zawędrował bezpańsko.
Mamy koguta w krzakach. O, kogut i kura. Ale ładne. Chyba im przeszkodziliśmy.
O, właśnie przechodzimy koło jakiegoś gospodarstwa tutaj. Widać o gęsi i kurki jakieś. Chodzą sobie gdzie chcą i mają tutaj naprawdę dobrze.
Mamy dzisiaj w planach dojście do jednej z najpiękniejszych plaż, do plaży Plémont. Plaża ta znajduje się w zachodnio-północnej części wyspy. Jest to duża atrakcja turystyczna, ponieważ znajdują się tam jaskinie z małymi wodospadami. Plaża ta jest otoczona klifami.
Jersey jest bardzo wietrzną wyspą, więc ostatnio mieliśmy dość dużo szczęścia, że trafiliśmy na dobrą pogodę bez wiatru. Jeszcze dajemy radę iść, więc nie jest źle.
Nie wiem, czy tam nie widać. Kurde, brała mi kapelusz zwiało. Nie wiem, czy tam nie widać wyspy Guernsey. Tam mi się wydaje, że może być widać.
Rzeczywiście, to może być Guernsey. Jest to druga wyspa należąca do Wyspy Normandzkich. Jest ona mniejsza od Jersey, mniej komercyjna, można powiedzieć.
Wyspa bliźniacza to jest Jersey. Tak ją nazywają. Jest takich małych, niezamieszkałych tutaj przez nikogo. Albo jak jest, to nawet jest bardzo mało domków na niektórych, albo jest też dużo właśnie niezamieszkałych tutaj, takich naprawdę małych wysepek, że w ogóle nie ma nic. Pusto.
Tutaj na wyspie potrafi być 16 stopni. Jest bardzo zimno przez ten wiatr, ale też potrafi być bardzo gorąco przy takiej temperaturze, gdy nie ma wiatru i świeci słońce. Więc to nigdy nie wiadomo, jak się ubrać. Trzeba być zabezpieczonym na każdą pogodę, bo nie wiadomo, co nas może spotkać na klifach. Zapraszamy na ławkę z pięknym widokiem.
Ktoś ma ochotę dołączyć?
Zapraszamy na naszą przygodę.
Zapraszamy razem z nami na wędrówki.
Chodźcie z nami.
Chodźcie z nami. Uwaga, zaraz to zdmuchnie. Nie idzie się lekko w takim wietrze. Niestety jesteśmy na górze i odczuwamy to jeszcze bardziej. Takie są oto uroki mieszkania na wyspie.
Dzisiaj to nie trafiliśmy na bardzo dobrą pogodę.
Dzisiaj to nie najlepsze warunki na trekking.
O, zobacz. No, idziemy zobaczyć jakieś pozostałości po Niemcach. Co oni tu zostawili. Tutaj jeszcze zamykane. Jakiś bunkier tutaj jest. Ruszamy do przodu, trzeba kontynuować naszą wycieczkę dalej.
Zbliżamy się do pomnika, do ptaków maskonurów.
Właśnie.
Widać, że to z wikliny jest zrobione. Bardzo ładne.
Wyspa Jersey była zawsze domem dla maskonurów, ale niestety w ostatnim wieku populacja bardzo spadła i zostało ich tu niewiele.
Idę wam teraz pokazać tutaj na taki punkt obserwacyjny. Kiedyś tutaj chyba było jakieś działko, tak mi się wydaje, a już nie ma. Usunęli je na pewno. A teraz to jest naprawdę dobry punkt obserwacyjny. Można zobaczyć.
Tutaj widać właśnie plażę Plémont, o której wcześniej wspominałam. Zaraz tam zejdziemy na dół, ale widać, że jest przypływ, więc nie wiem, czy uda nam się dojść do jaskiń dzisiaj.
Ciężko. Nie ma co ryzykować chyba.
Nie sprawdziliśmy niestety godzin przypływów. Niestety trafiliśmy na przypływ. Pokażemy Wam kawałek chociaż tej plaży, bo zaraz będzie cała zalana. Tak myślę, że do 10 minut i nie będzie widać nic. Po drodze na Plémont mamy kawiarnię, więc można sobie usiąść, napić się kawy czy herbaty z pięknym widokiem. Ludzie się tutaj zatrzymują i odpoczywają. Kamienie mogą się tutaj osuwać, więc trzeba uważać i nie podchodzić zbyt blisko klifu.
Niestety nie widać już za bardzo plaży, jest sama woda.
Więc już raczej nie wiem, czy pokażemy wam tą jaskinię. Raczej już chyba nie. Co zalewa ją woda. No już nie ma jak za bardzo się tam dostać. Trzeba byłoby już buty ściągać. No już ciężko. To już jest zatopione. Normalnie tam jest ścieżka i by można dojść do tej jaskini. Chcieli się po skałach wspinać, jak nas rozleje. Zobaczymy. Będzie hej przygoda. Jeszcze. To wszystko przypłynie. To szybko tutaj zalewa.
Szybko te fale to ładnie tutaj widać. Albo będzie trzeba buty ściągać i się ratować. Piątka galowa.
Przypływy są bardzo gwałtowne i trzeba uważać, bo za chwilę nasze wyjście do góry zostanie zalane. Będziemy musieli wracać na boso albo w mokrych butach. Widać tutaj, jaka czysta woda jest.
Ale by zanurkował do takiej. Skoczyłby.
I nawet ta woda jest ciepła dzisiaj. Znaczy ciepła jest akurat tutaj, bo się nagrzała. W morzu na pewno nie jest taka ciepła. Znaleźliśmy sobie miejsce na odpoczynek. Teraz będziemy sobie jedli i podziwiali widoki. Jakieś 15 minut temu tędy schodziliśmy. Widać, że sporo już zalało.
Teraz będziemy się kierować do zamku Grosnez. Bardziej na zachód. Także ruszamy dalej. Już pozostałości po tym zamku. Takie nie za dużo zostało z niego. A pokażemy wam. Ostatnie spojrzenie na plażę Plémont z góry, z klifu i ruszamy dalej na zamek.
Taki oto punkt widokowy z ławeczką, ale przy takim wietrze to ciężko tutaj usiedzieć.
Właśnie doszliśmy do ruiny zamku Grosnez. Zaraz wam je pokażemy. W okolicy jest bardzo dużo bunkrów, co też wam pokażemy. Przejdziemy się. No i większa część trasy, to co zaplanowaliśmy na dzisiaj, jest już za nami. A wiatr dalej nie odpuszcza. Dalej mocno wieje, jedynie na Plémont będzie chwilę spokojniej. Taka to wycieczka wieczna. To tyle właśnie zamku pozostało. Niewiele. Można sobie tylko wyobrazić, jaki kiedyś był piękny. Ale silny wiatr.
No, tutaj widzimy kolejne fortyfikacje zostawione przez Niemców. Bunkier jest w oddali, zaraz wam pokażemy z bliska go. Tutaj mamy też fortyfikację. Bunkier. Zobaczymy, czy da się zejść. Nie za bardzo. Misja bunkier. Tu widać, że były stanowiska. Tu też musiało być kiedyś na pewno jakieś działo. A jeszcze mam taką ciekawostkę. Wyspa Jersey była jedynym terytorium brytyjskim okupowanym przez Niemcy podczas II wojny światowej. Niemcy ją okupowali 5 lat.
I zostawili tutaj bardzo dużo różnych bunkrów po sobie, tuneli, wież obserwacyjnych, różnego rodzaju działka mieli tutaj, bo myśleli, że Amerykanie i Brytyjczycy będą płynęli w stronę Europy, no ale się pomylili niestety. I wszystko zostało to tak do dzisiaj, chociaż te działka są zdemontowane, to ich nie ma, ale to jest dla Jersey Plus bardzo fajna historia. Dzięki temu tutaj wam pokażę pozostałości po tym. Ten bunkier jest naprawdę fajny taki. Widać, że musiała być też wieża obserwacyjna w nim. Tutaj. I właśnie na wyspie Jersey znajduje się największe zagęszczenie na świecie różnych fortyfikacji militarnych zostawionych przez Niemców. Tutaj to robi naprawdę wrażenie. Szkoda, że nie ma do tego dostępu.
Będziemy się z Wami żegnać. Koniec trekkingu na dziś.
No niestety nasz spacer się skończył.
Wieczny dzień.
No.
Zapraszamy na kolejne odcinki.